Dzień dobry, witam Was w kolejnym odcinku Auta na raz. A dzisiaj będzie w telegraficznym skrócie o samochodzie elektrycznym, który jest bardzo ważny dla tej marki i który właśnie szykuje się do debiutu rynkowego w Polsce. A mowa o Volvo XC40 P8 Recharge, czyli pełni elektrycznym wariancie tego SUV-a, który z zewnątrz różni się naprawdę małymi detalami, ale to, co jest najważniejsze, kryje się pod spodem, pod nadwoziem. Oprowadzę Was po tym samochodzie i opowiem Wam o najważniejszych różnicach względem wersji spalinowej. Zacznijmy od początku, czyli od frontu. Światło jest dosyć kiepskie, ale i tak dobrze widać, że przede wszystkim ten samochód rozpoznacie po grillu. Jest on pełny, nie ma tutaj wlotu powietrza i to jest właśnie wyróżnik wersji P8. Poza tym minimalnie przestylizowano zderzak, ale to są tak naprawdę wszystkie różnice, które zobaczycie gołym okiem. Jeżeli ktoś bardziej się przyjrzy, to też zauważy, że przednie opony są węższe. Oczywiście wszystko po to, aby były niższe opory toczenia, ponieważ to oczywiście wpływa na zasięg. Ten samochód jest w nowym kolorze, który nazywa się szałwiowa zieleń i oczywiście nawiązuje do tej rośliny. Specyficzny odcień, ale na pewno pasuje do charakteru szwedzkiej marki. Tutaj oczywiście ukryto gniazdo ładowania. Standardowo CCS mamy do standardowego ładowania Type 2 i pełny CCS do szybkiego ładowania. Żadnego skomplikowanego procesu tutaj nie ma. Samochód ten, czyli Volvo XC40, od początku planowany był także jako wersja elektryczna. Zbudowano go na platformie CMA. Jest to platforma, która została tak zaprojektowana, że baterię ukrywa się tutaj w płycie podłogowej pomiędzy przednią a tylną osią. Efekty tego są dwa. Po pierwsze, auto jest znacznie fajniejsze w prowadzeniu pod pewnym kątem, ponieważ ma dużo niżej środek ciężkości, ale jednocześnie przytyło o pół tony. Jak to wpłynęło na właściwości jezdne? O tym za chwilę. I jeszcze dwie kluczowe rzeczy w tym samochodzie, czyli po pierwsze przestrzeń na tylnej kanapie, która się nie zmieniła, tak więc wciąż jest tutaj bardzo dużo miejsca na nogi. Ja siedzę sam za sobą w taki oto sposób, rewelacja. A bagażnik, co jest kluczową kwestią jednak w SUV-ie, aucie, które ma być nieco bardziej rodzinne, prezentuje się oto tak. Oczywiście pod podłogą już prawie miejsca nie ma. A nie, przepraszam, jeszcze trochę jest na kable. Ale walizki, jakiś krótki wyjazd, duże zakupy, to nie problem. No i wspomniany frunk, czyli przedni bagażnik. A, gdzie mam tutaj? Bardzo proszę. Dodatkowa pokrywa. Otwieramy ją. I tutaj mamy miejsce na kable, na jakieś mniejsze przedmioty. Jest też tutaj zestaw naprawczy do kół.
Najważniejsze, to co się zmieniło, jest w środku. Bardzo zmieniło się tutaj wnętrze, ale nie wizualnie, tylko pod kątem obsługi, gdyż w Volvo XC40 P8 Recharge debiutuje nowy system multimedialny firmy Google. On zastępuje dotychczas stosowanego Sensusa i będzie konsekwentnie wdrażany w kolejnych modelach marki. Przede wszystkim mamy tutaj łatwiejszą obsługę, nieco ładniejszą grafikę. Wiele rzeczy uproszczono, a zintegrowana karta SIM pozwala na korzystanie z aplikacji bez podłączania telefonu. Mamy więc własny Spotify, mamy wiele udogodnień, które po prostu są tutaj już wgrane w system, a do tego jeszcze wszystko możecie obsługiwać głosowo. Na przykład mówiąc OK Google, start navigation to Łódź.
Navigating to Watch Concept, Luxury and Swiss Watches.
Nie do końca o to mi chodziło, bo zapomniałem, że jeszcze nie rozmawia z nami po polsku, ale będzie rozmawiać z nami po polsku już za kilka miesięcy, ponieważ polska wersja oprogramowania jest dopracowywana. Tak więc jeszcze raz. OK Google, start navigation to Warsaw.
Navigating to Warsaw.
Bardzo proszę. Proste, wygodne, nic nie musicie wciskać. Kolejna ciekawostka we wnętrzu. Nie ma tutaj przycisku startera. Zniknął. Jedynym starterem tego auta jest wasza prawa noga, która musi spoczywać na hamulcu i wybiera kierunku jazdy. Co robimy? Wystarczy, że go pociągniemy do siebie, wrzucić drive lub reverse, czyli wsteczny, i wtedy auto się momentalnie włącza. Tak więc tak to wygląda w tej chwili na zegarach. Właśnie pokazany jest napis, że muszę wcisnąć hamulec i ruszyć lewarkiem. I gotowe. Auto jest uruchomione. Mamy już pełną gotowość do jazdy. Mamy też, jak widzicie, nowe cyfrowe zegary, które działają w zbliżony sposób do starych, ale mają znacznie ładniejszą grafikę. Jest efektowna nawigacja i jak sami widzicie, mają kilka widoków. Od takiego minimalistycznego przez widok z systemami, aż po dużą nawigację. No i oczywiście obowiązkowym elementem każdego systemu multimedialnego jest dowcip. OK Google, tell me a joke.
What do you get when you put a vest on an alligator? An investigator.
OK Google, tell me another joke.
Why can't a bicycle stand on its own? It's just too tired.
OK Google, tell me a joke.
What do you call a gigantic pile of kittens? A meowntain.
<laughs> O rety, zabawne. Volvo XC40 Recharge P8, to jest pełna nazwa tego auta, korzysta z baterii o pojemności 75 kWh. Duża bateria, duży zasięg. 408 km na pełnym naładowaniu. Oczywiście przy sprzyjających warunkach, ponieważ zakłada to idealne zużycie energii. Realnie około 320 km jest wykonalnych. Ale co więcej, ten samochód ma, uwaga, uwaga, 408 koni mechanicznych. 408 koni mechanicznych w kompaktowym SUV-ie to absolutne szaleństwo. I szczerze mówiąc, trochę nie rozumiem idei Volvo, aby wrzucać tak mocny silnik do tego typu samochodu. Rozumiem, że coś takiego zastosowało się w Polestarze, który aspiruje do bycia elektryczną i bardziej sportową marką, ale w tego typu aucie w zupełności wystarczyłoby 200 koni mechanicznych. Nie wiem, może nawet 250. Niech będzie. Ale wolałbym uzyskać większy zasięg niż potężne przyspieszenie, które owszem, robi wrażenie, ponieważ wygląda to tak i naprawdę wkleja w fotel i prędkościomierz no dosłownie przesuwa się w trybie ekspresowym, aż mi zabrakło słów, przepraszam. W każdym razie samochód ten jest niesamowicie szybki, tylko nie wiem po co. Ale zaletą, mimo takiego mocnego napędu, jest zużycie energii. Owszem, jak jedziecie szybko, czyli wykorzystujecie potencjał tej jednostki, no to spodziewajcie się wyników na poziomie 25, może nawet 30 kWh, kto wie. Ale ja jadąc na miejsce, w którym mieliśmy małe spotkanie, wybrałem boczne drogi. Zdecydowałem się pojechać spokojnie, krajówkami, nawet drogami wojewódzkimi, jakimiś lokalnymi, gminnymi. I na takich warunkach, na dystansie 55 km uzyskałem zużycie energii na poziomie 17,8 kWh, co moim zdaniem jest fenomenalnym wynikiem, ponieważ przy takim zużyciu te 400 km jest osiągalnych. Możemy to zrobić, nie będzie to problemem. Poza tym wiele rzeczy pomaga nam tutaj wykręcić ten pełny zasięg, wykorzystać ten potencjał baterii, ponieważ na przykład mamy tutaj system, który nazywa się One Pedal Driving, można tak powiedzieć w skrócie, czyli krótko mówiąc, odpuszczając pedał gazu, auto zatrzymuje się do zera, wyhamowuje, wykorzystując rekuperację i co ciekawe, robi to prawie do końca. Dopiero przy ostatnich 3 do 5 km na godzinę załączają się klocki hamulcowe i tarcze. Tak, cały czas hamujemy za pomocą rekuperacji. Efekt tego jest taki, że oczywiście mniej zużywamy tarczy i klocki, tak więc przy umiejętnej eksploatacji tego auta bez problemu na całym komplecie możemy przejechać nawet 100 000 km. Nie będzie to wielkie wyzwanie. Właściwości jezdne tego auta są specyficzne. Zawieszenie na nierównościach potrafi bardzo głośno pracować, co mogę Wam teraz pokazać. Właśnie, nie wiem, czy to będzie słychać, Ale na większych nierównościach, takich jak tutaj, zawieszenie bardzo głośno pracuje. To jest to, o czym właśnie wspominałem. Ale na równych nawierzchniach, takich jak na przykład, nie wiem, autostrady, miasto, gdzie nie ma jakichś większych wertepów i nierówności, naprawdę ten samochód zachowuje się super. Prowadzi się lekko i przyjemnie, nie sprawia wrażenia ociężałego, nawet pomimo tak dużej nadwagi względem wersji spalinowej. Przypominam, 500 kilo. Jest precyzyjny, bardzo stabilny, nie wykazuje tendencji do podsterowności i nadsterowności, ponieważ napęd na cztery koła dosyć umiejętnie żongluje tutaj tym przeniesieniem mocy pomiędzy osiami. Tak więc stabilność i jakość podróżowania tym samochodem jest na wyjątkowo wysokim poziomie. Podoba mi się też praca układu kierowniczego, który jest zarazem lekki i przyjemny, ale jednocześnie zachowuje odpowiedni opór i daje nam poczucie kontaktu po prostu z przednimi kołami. Wiemy, co tam się dzieje, wiemy, jak one się zachowują. Cena? Ten samochód trafi do salonów gdzieś za 2-3 miesiące, może trochę więcej. I wersja, która będzie dostępna, będzie kosztowała 270 tysięcy złotych. Ja wiem, to jest bardzo dużo, ale Volvo argumentuje taką cenę tym, że wyposażenie standardowe będzie bardzo bogate. To znaczy dostaniemy tutaj wszystko praktycznie w standardzie bez dopłaty. Na tym polega nowa strategia Volvo, ponieważ Szwedzi chcą ten samochód oferować głównie online. Idea jest taka, że wszyscy dealerzy będą mieli stałą cenę, nie będzie żadnych tutaj negocjacji, nie będzie jakiejś wielkiej marży. Jedna stała cena, kupujemy. Konfigurację też mamy uproszczone, ponieważ wybieramy tak naprawdę tylko kolor i felgi i na tym koniec. Samochód wychodzi kompletny i dostajemy go gotowego do eksploatacji tak naprawdę. Na pewno w Polsce nikt nie oczekuje rewelacyjnych wyników sprzedaży, to oczywiste, ale za granicą potencjał jest ogromny. W Szwecji, w Niemczech, w krajach, gdzie już ta kultura jazdy samochodami elektrycznymi jest dosyć duża i gdzie przede wszystkim są duże benefity płynące z wyboru auta elektrycznego, takie jak różne ulgi, oczywiście dopłaty. Tam właśnie kierowcy coraz chętniej przesiadają się na tego typu samochody i dla nich wydanie odpowiednio dużych pieniędzy, ale jednak mniejszych niż w Polsce, uwzględniając wszelkie dopłaty, jest atrakcyjne i po prostu kuszące. Tak więc tam tych XC40 pojawi się na drogach całkiem sporo. A u nas na pewno pozostaną rarytasem, choć spodziewam się, że kilkudziesięciu, może nawet kilkuset szaleńców gotowych przesiąść się na elektryczne Volvo wybierze ten samochód. Pytania oczywiście zadawajcie w komentarzach. Bardzo chętnie odpiszemy Wam na wszystkie Wasze zapytania dotyczące tego auta. Natomiast widzimy się już niebawem. Dajcie kciuk w górę, zostawcie suba i mam nadzieję, że przy następnym odcinku zaskoczę Was ciekawym samochodem.